Błąd numer sześć. Trening bez celu. Jak pytam kogoś, co dzisiaj trenujesz, a on mówi, a coś tam porobię, to wiem, że będzie chaos. Trening bez planu to jak podróż bez mapy. Będziesz się kręcić w kółko. Warto mieć cel. Siła, masa, sprawność i plan, który cię tam doprowadzi. Błąd numer siedem. Przetrenowanie. To często problem ambitnych. Trenują codziennie, wszystko boli, ale oni dalej cisną. Tylko że ciało nie rośnie podczas treningu, rośnie w regeneracji. Bez snu, odpoczynku i odpowiedniego odżywienia może zapomnieć o postępach. Błąd numer osiem. Brak rozciągania i rolowania. To nie tylko dla, dla joginek. Po treningu mięśnie są napięte. Jak ich nie rozciągniesz, nie rozluźnisz, to następnego dnia będziesz chodził jak kaczka. A po miesiącu problemy z mobilnością, przeciążenia, pięć minut stretchingu i wałka robi robotę. Błąd numer dziewięć. Zła dieta i nawodnienie. Nie ma opcji, żebyś zbudował mięśnie na chipsach i coli. Potrzebujesz białka, wody, min-, witam-, witamin i minerałów. Nie trzeba być dietetykiem, ale podstawy trzeba znać. Pij wodę, jedz porządnie i trenuj. Nie trenuj głodny. Błąd numer dziesięć. Ignorowanie sygnałów ciała. To jest najważniejsze. Ciało zawsze daje znać, kiedy coś jest nie tak. Ból, zmęczenie, spadek formy. Nie ignoruj tego. Nie musisz być twardzielem, który trenuje mimo wszystko. Masz być mądry, bo kontuzja wyklucza się z gry na tygodnie albo miesiące. Lepiej zrobić dzień przerwy niż sześć tygodni rehabilitacji. I podsumowując, nie chodzi o to, żeby być perfekcyjnym. Każdy z nas popełnia błędy. Ja też. Ale chodzi o to, żeby wyciągać z nich wnioski i nie powielać ich powtórnie. Ćwicz mądrze, nie na pokaz. Słuchaj siebie i pamiętaj, technika, plan, regeneracja, systematyczność. To działa, sprawdzone na setkach ludzi. A ja dziękuję za uwagę i powodzenia na treningach. Pozdrawiam. Andrzej Matuszewski. Cześć, hej.